Czy jedzenie instant będzie lepsze od zwykłego?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym proszek się tylko zjada.
Dokładnie tak, bo będziemy dzisiaj jedli dania z proszku.
Dokładnie tak. Będziemy porównywać je do zwykłych dań.
Tak zwane dania z proszku, no bo to chodzi o dania instant.
Tak zwane dania z proszku.
Dania instant.
Słuchajcie, powiemy wam tak szczerze, że nasza ekipa już trochę porównała te dania. Niektóre są super podobne, niektóre nie były podobne, zatem trzeba było je trochę spodobnić.
Tak.
Jest to troszeczkę zrobione tak, żeby było nam ciężej.
Tak trochę osłabić, te dania trzeba było osłabić te właściwe.
Ale jeżeli mówimy o rzeczach słabych, to na pewno słaby nie jest nasz Instagram, na którego bardzo serdecznie zapraszamy, i nasza, no i nasza społeczność na Patronite.
Ale że to nawiązał, tak? Tak trzeba... Wiem co, słabe byłoby, gdybyście nie weszli na Instagrama tak. Oraz naszego Patronite'a, więc widzimy się tam, mam nadzieję.
W dzisiejszym odcinku będziemy porównywać dania instant do dań zwykłych. Będziemy to robić... Yy...
Za pomocą ręki, gdzie będziemy musieli wskazać.
Musimy to robić... Marceli, musimy to robić na ślepo, czy nie musimy tego robić na ślepo?
Nie, nie musicie na ślepo,
Nie.
Nie musimy dzisiaj tego robić...
musicie wskazać, które danie jest oryginalne, które jest...
Tak, będziemy wskazywać, które danie jest prawdziwym daniem, które nie jest zrobione z proszku. Nie będziemy mieć dań do porównania. Czy będziemy mieli? Nie będziemy mieli, co nie?
Nie, dostajemy dwa.
Nie dostajecie dwa dania.
Dwa dania
A,
Jedno jest
dostajemy.
o kurczę!
oryginałem, drugie jest instant.
No więc tak, więc trochę się zjemy, bo słuchajcie, dzisiaj plan na głodno.
No, bo słuchaj, ja, wypowiem, ja powiem, dlaczego jest taka różnica, bo jak gadałem o tym z Marcelem wcześniej, o tym odcinku, to ustaliliśmy, że tak raczej jedno, bo są tak różne, ale jeżeli udało się je upodobnić, no to słuchajcie, pora grać.
No. E, dostaliśmy żółte jedzenie i jest to z...
Tak, ryż.
To jest curry z warzywami.
Curry to jest, okej.
Mhm. No powiem tak, mam już pewne, <laughs> pewne zdanie.
Wiesz co? Ja biorę pod uwagę, że to są cwane bestie. Ja byłem w tym, w kuchni i ten ryż śmierdział.
Mhm.
Śmierdział rozgotowanym ryżem długo.
No mordo. Mm, mm, mm.
O! <laughs> Kojarzysz?
Nie próbuj.
Wiesz, jak smakuje kostka rosołowa?
Mhm. Jadłem ją kiedyś, pamiętasz?
To jest, no, to jest kostka rosołowa, która jest po prostu posypana kostką rosołową.
To jest okej. Mhm.
Danie posypane kostką rosołową.
Mhm. No to jest już curry z grochem. Potem kolejna rzecz.
To nie jest takie złe w ogóle o to. Nie jest aż takie tragiczne. Jest strasznie sztuczne oczywiście, ale...
Jest tragiczne. Tu mamy, patrzcie, no przepraszam, upadło mi curry.
Mm.
Mamy groch prawdziwy, tak myślimy.
Tak, ale ja biorę pod uwagę, że to jest danie, wiesz, proszkowane.
No może, na pewno to.
No.
O, okej.
Które jest prawdziwe? To.
Tak, to jest prawdziwe.
Ale to jest bardzo dobre. To znowu sobie jeszcze podjem.
To, to, to było dobre, co nie? Ale w sensie o to danie też nie było złe.
No spokojnie.
Wcale nie było takie niesmaczne. Ale było strasznie sztuczne.
No ale wygląda strasznie apetycznie, wygląda, zobaczcie na to.
Tak, zobaczcie w ogóle, bo też nie widać, co nie? O tak, to weź. O, o, okej. Wycofuję moje słowa.
To jest to. To wygląda nieapetycznie bardzo.
Tak, to, że, że tak możesz podnieść. Zobaczmy, czy ja tak mogę zrobić. No nie.
No niespecjalnie. Tak wyszło, więc co? Zbieramy po punkcie i idziemy do kolejnego dania. Mm. Wyczuwam spaghetti bolognese albo Napoli. Nie uwalę się tym?
Nigdy nie wiadomo. Słuchaj, to na planie zawsze jest niespodzianka.
To jest spaghetti Napoli. Pokaż.
Mhm.
Pokaż rękę. Ile ty tego jesz, głodomorze?
Ej, wziąłem później niż ty.
A, okej.
Nie od razu trzeba tutaj hejcić.
<laughs> Gdzie jest moja mój widelec? Zabrałeś?
No słuchaj, nie, weź sobie.
Albo dałem dwa do miski.
Weź sobie. A dwa do miski, a ja sobie wziąłem swój.
Dobra.
Okej.
Okej.
Okej, to jest całkowicie inna runda niż poprzednia, bo tutaj nie jest to takie oczywiste. Ponieważ...
Tak? Tak myślisz?
Nie no, tutaj jest dużo bardziej chemiczny smak sosu i tak dalej, ale w jednym i drugim smak.
Dobra, okej, bo wzięli, wzięli pewnie sos z butelki, z puszki, z czegokolwiek. Albo stworzyli. Ale jedna, pierwsza właśnie różnica to jest makaron.
Po samym makaronie. Mhm.
I teraz, który makaron jest prawdziwy? Ten z twojej strony napompowany chyba, że zmieniliśmy trzy razy sztućce, mam wrażenie, nie?
Ja cały czas mam swój w ręku. Jeden mi wypadł.
O, oha, nie wiem. Który jest według Ciebie prawdziwy? Czy... A, jeszcze go widzę, że makaron nam pokruszyli, żeby był mały.
Ja powiem tak, że wydaje mi się, że ten z proszku makaron raczej nie byłby taki mocno napęczniały wodą i tak dalej, że nie byłby taki duży, gruby, ponieważ to jest spaghetti typu, ja ostatnio się przyjrzałem na opakowanie, kupowałem sobie spaghetti, że jest spaghetti typu piątego i spaghetti typu trzeciego albo ósmego i piątego, jak to było, nie pamiętam, którą stronę to leciało i wiem, że im wyższy typ, tym jest ono drobniejsze, że jest chudsze, a im jest niższy typ, wtedy ono jest grubsze i to jest tego grubszego typu.
Mm. Aha. To ja bym powiedział tak.
Gdzie jest ta miska?
Jadłeś kiedyś te wszystkie gorące kubki i tak dalej? Albo te takie dania szybkie? Bo ja pracowałem kiedyś w rejestracji polis ubezpieczeniowych, to właśnie takie rzeczy jadłem. I tam był taki jeden specyficzny typ makaronu, który mi się kojarzy, więc ja chyba wiem.
No ja nie. <laughs>
Ty jesteś gotowy?
Okej, e, po mojej stronie był ten gruby makaron, czyli trzy, cztery.
Cztery. E, poczekaj, mam pokazać oryginał, tak?
Oryginał, tak?
Oryginał to jest tu.
E, poczekaj, to jest tu.
Tu jest oryginał.
Tu jest oryginał.
Kto ma rację, Marceli?
Mandzio ma rację.
Czyli to jednak był oryginalny.
O!
Gruby makaron był oryginalny?
Tak, po stronie Mandzia jest y, oryginalny makaron.
Oryginalny.
O kurczę, a
Sami to
Okej.
no patrz, jednak...
zrobiliśmy.
Ale szanuję, słuchajcie, za to, że faktycznie pokruszyliście ten makaron na małe części, tak jak jest w zupkach.
Tak, że ja się naprawdę,
Tak.
Podnieś opaskę, Ignacy, zobacz.
wiecie, to... Po, na, po naszej stronie, wiecie, jak my tutaj siedzimy i później prób...
A, właśnie. Ale kto tym kupi się specjalnie taki makaron, czy go tak rozgotowaliście, żeby był taki tłusty?
Rozgotowany.
Rozgotowany taki specjalny jest.
O, o.
W sensie, bo jak my siedzimy po tej stronie, no to wiecie, my mamy w głowie odcinek, jak chcemy, jakby wyglądał, a zwłaszcza jak siedzimy przy tym stole, to jesteśmy najmądrzejsi na świecie i możemy narzekać ile chcemy, ale tutaj pięknie to była przygotowana zmyłka, co nie?
No. Tak.
Żeby rozgotowany ten makaron, co nie?
Mhm. Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry pomysł, szanuję, więc aż miło się wywrócić na czymś takim, więc idziemy do kolejnego dania.
Bardzo dobry pomysł.
Słuchajcie, no dzisiaj to jest jakiś...
Kurczak teriyaki.
Kurde. Ale wiesz, wiesz co, to z drugiej strony szanuję, że instanty są jako kurczak teriyaki podawane, nie?
Aha. Mm.
O Jezus Maria. Zamiana?
Kurczak teriyaki to to nie jest.
No dawaj mi tego.
Zobaczmy, czy tutaj jest kurczak teriyaki. A, czyli tym byłeś nie zadba.
Jeszcze najlepsze, że obydwa są do dupy. Ale ten z swojej strony ma makaron bardziej jak z zupki chińskiej, nie? Chyba że oni serio.
Nie, twój też ma.
Tak? Okej.
Jest suchy ten makaron.
Okay. Mi się wydaje, że to są te takie zagięte te dziadostwa.
Jeszcze powiem ci, nie jadłem śniadania. Dzisiaj rozpoczęliśmy bardzo słodkim odcinkiem, który na pewno zobaczycie.
Mhm.
Tak, zobaczycie ten odcinek.
Mamy nadzieję, że go zobaczycie.
Nie, tak, zobaczą go wcześniej, bo ten odcinek idzie jako ostatni, zatem mieliśmy mistrzostwo batonów dzisiaj rano.
Tak? Okej. Tak.
I powiem wam, że teraz jedzenie czegoś takiego nawet...
Zamieńmy miejsca, słuchaj, żeby były na podstawowych miejscach.
Tak? Ja nadal nie jestem pewien.
A wiecie, tak.
Jestem w stanie wyobrazić sobie, że do tego chłopaki wsypali nam e, makaron z zupki chińskiej, żeby jakoś zamieszać, bo faktycznie poprosiliśmy ich, żeby zaczęli kombinować mocno, żeby nas oszukać.
Mhm.
Tam to dla mnie jest idealnie makaronem z zupki chińskiej.
Tak, tak, ale ja tutaj też czuję przyprawy z zupki chińskiej.
Mogli to jakoś poprawić jeszcze, nie wiem.
Powiem ci tak, jedno ani drugie nie ma ani kurczaka, ani teriyaki.
No właśnie.
<laughs> W tym problem, co nie? Takie, o kurczak teriyaki, zobaczcie jakie fancy, po czym...
Tu jest kurczak gdzieś? O! Tyłem kawałek kurczaka.
No dawaj.
Szukaj.
<laughs> Łukasz, ocenzurujesz. <laughs> Zbyt luźna atmosfera na planie i takie buble się robią.
Masz kurczaka, Mandziu.
Nie.
Ja mam. E, dobra, to co robimy? Masz jakąś gotową odpowiedź dla siebie? Wskazujemy oryginał, tak?
Tak.
To na trzy? Trzy, cztery.
Cztery.
Oryginał jest po stronie Ignacego, i więc Ignacy ma rację.
Dałaś tam?
O!
sto procent, popatrz na to. Tak mi się wydawało, że to jest to dziadostwo. To był ten makaron, który ty mówisz, że są takie super nudle.
No.
Ja po tej cholernych mistrzostwach zupek chińskich żarłem tyle tego makaronu, że byłem przekonany na milion procent, że to jest to dziadostwo.
No. Ale to jest oryginał, że to jest domowe, tak? Że to jest domowe.
Nie, to jest domowe.
Tak.
A to domowe, a to jest y, zupki chińskiej.
Tak.
Dokładnie tak.
Tak, no ja myślałem, że oni specjalnie dali nam makaron z zupki chińskiej.
Też tak myślałem, ale tu było mięso. I to mięso mnie już ostatecznie przekonał. Tu jest też mięso?
A ja byłem w kuchni i widziałem kurczaka.
A, widzisz, oszuście?
<laughs> Więc ja... No oszuście.
Chodzisz do kuchni, a ja nie chodziłem do kuchni.
Przepraszam, że, że chodzę i się interesuję, jak idzie praca na planie, czy mogę z czymś pomóc i tak dalej.
I podglądasz, tak? Na pewno. Proszę podglądać i nic więcej.
E, Julek, proszę podejdź tutaj do...
Dobrze, punkt idzie dla mnie. E, Julek, nie ma ciebie.
Julek, podejdź do Marcelego i do mikroportu Marcelego.
E, idziemy do kolejnej rundy.
Czy chciałem pomóc?
Julek, grasz o bardzo ważną rzecz. Lepiej nie odpowiadaj.
Tak.
Jezu, jak ty jesteś...
Kolejna runda.
Wyjmij ten język z pośladków, proszę. Cześć. Co to k***wa jest?
To jest makar...
Przepraszam.
makaron w sosie grzybowym.
O Jezu, sos grzybowy jeszcze mi dałeś. Boże, moje jest taką ma...
Moje też jest papką.
obleśną konsystencję ma. Eh, eh, aż mi widelec ciąży.
Super, co? Fajny program.
Już to ręką wolę zjeść, już mam ten widelec uwalony.
O, uff.
Dobra, ja chyba będę odpowiadał.
Przepraszam, jest paskudne.
Ble, weź to ode mnie.
Jedno...
Obydwa są paskudne. Dawaj, zamieńmy na miejsca właściwe.
Są paskudne.
Chcesz to jeszcze jeść? Bo ja na przykład nie.
Nie, nie, nie. Powiem wam tak.
<laughs> Dobrze daliśmy miejsca? Dobrze daliśmy, tak?
Tak, tak, dobrze.
Wróciliśmy dobrze. A.
Jedno i drugie smakuje absolutnie paskudnie.
Moje miało najgorszą konsystencję świata, mam wrażenie.
Mój miał najgorszy sos na świecie.
<laughs> Jeszcze chyba w tym drugim wziąłem sobie palcem, tam był chyba makaron taki właśnie dziadowy, tak mi się wydaje. Obydwa były strasznie słabe.
Powiem ci tak, idąc tutaj drogą jakiegoś rozsądku i tak dalej, Znowu, znowu, talerz, znowu talerze wypadły.
To Krzysiek znowu wybucha coś, tak, w kuchni.
<laughs>
Od tego do słabego gotowania w kuchni, słuchajcie, coś wybuchło po prostu.
Albo po prostu kucharz Julek na kuchni się wkurzył, że nie smakuje.
Tak, że nie powiedział, basta, nie będzie tak więcej, nie będą pluli na moje jedzenie.
Basta!
Basta, basta.
Basta! Rączką pomachałeś też jak Włoch?
<laughs> E, tak, teraz zrobiłem.
Bardzo dobrze, ja też.
Basta, basta, dobra.
E, dobra, powiem ci tak.
Basta pepperoni.
Jedno miało bardzo dużo sosu, drugie e, sos całkowicie był wchłonięty przez makaron, przez co było strasznie mączne.
<laughs> Tak.
Jeżeli makaron był rozgotowany, to...
Jeżeli rozgotowali, to jest po mojej stronie. Jeżeli to jest zupka, patrzymy tylko na makaron taki chiński, zupko chińskowy, to po twojej stronie. Więc mam pewną sugestię. Jesteś gotowy?
Tak, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Tak, wskazaliście oryginał.
Czyli tu rozgotowaliście makaron, tak?
Tak.
Jezus Maria, zobacz na te kluchy. Eee.
To powiem ci tak, że to moje... Co było... Tutaj było to niedobre, ponieważ były rozgotowane kluchy, ale w tej wersji paskudny był ten sos strasznie. On był strasznie niesmaczny po prostu. Taki kleisty, trochę jak klej. Niedobry był, po prostu niedobry. Jestem strasznie negatywnie zaskoczony makaronem z sosem grzybowym.
Jesteś zaskoczony negatywnie smakiem zupy grzybowej, przepraszam, makaronu z grzybami w zupce chińskiej, tak?
Tak.
Spodziewałeś się, że to będzie co najmniej gwiazdka Michelina, tak?
No, tak, Michelina, że taka opona, że dostanę oponę, co nie?
Michelin. Michelina. <laughs> Dostaniesz oponę na... A wiesz, że to jest właśnie od tych samych?
Ja wiem, że dostanę oponę, tego, że mi tak zawieszą oponę na szyję.
No właśnie. Dokładnie tak. Kiedyś ci kupimy na plan, yy, to dostaniesz kiedyś.
O, chciałbym, żeby, wiesz co, to ja chcę, żeby tutaj, zamiast, wywalimy tą szafkę i tutaj była taka opona.
Bardzo dobry pomysł. Odezwiemy się do naszej yy, kochanej scenografki Nikoli.
Tak.
E, dobrze, to idziemy do kolejnego dania. Co to jest, powiedz mi, mój drogi kumplu?
Japońska wołowina.
<laughs> Kobe beef, Kobe, o Jezu!
Kobe dostaliśmy! Z prefektury Kobe nam przywieźli, słuchaj, wołowinę. Tak się chyba to nazywa, prefektura. Mmm. Przepyszny, powiem ci, makaron z zupki chińskiej.
Ale twardy makaron tutaj u mnie.
Myślisz, że znowu nam zrobili rozgotowanko?
Niekoniecznie. Zobaczę jak u ciebie.
A to nazywa jeszcze twarde.
Mhm.
To jest nieugotowane.
O!
Po prostu. Więc chyba sobie wzięli do serca, że niektóre były przegotowane i dali nam teraz nieugotowane.
Wiesz co?
Bo tu jest taka zupka chińska, że...
Powiem ci tak. Bardzo dużo tych dań bazuje na tych makaronach.
Mhm. No bo to są zupki, wiesz, chińskie, one w większości muszą być na czymś takim.
Dokładnie. To, że to jest wołowina japońska Kobe.
A wyłowiłeś gdziekolwiek wołowinę?
Tak?
U, a, czyli u Ciebie, no to tym bardziej się zgadzałaby moja teoria. Że to jest słynna e, wołowina Kobe. Na pewno.
Tak, słynna wołowina Kobe i słynna wołowina...
Na pewno to jest to. Na pewno to. To tam nie wiem, czy wiesz, ale te krowy się masuje, żeby dawały dobre mięso.
Tak, ja wiem, ja wiem.
Znaczy, nie wiem, chyba, chyba tak jest, nie? A widziałeś kiedyś ten...
Z ludźmi się też tak robi.
Tak? Aha, jak się podaje ich mięso. <laughs> Okej.
Tak.
A widziałeś kiedyś ten filmik o tych świniach, które wyskakują do wody same? Że się tak, mają taką skocznię i dzięki temu ich mięso jest lepsze?
Chyba widzia... widziałem.
<laughs> Bo one mają wtedy takie właśnie sprężyste mięso i te świnie bardzo lubią skakać do wody?
Ej, chciałbym poznać, ja chciałbym, żeby to się okazało, że ta historia tak naprawdę ją wymyślił jakiś bardzo mądry koleś, taki jak ty na przykład, jak ty czasem mówisz ciekawostki, co nie, że wymyślił taką głupią ciekawostkę i się pomyślał, no ciekawe, czy ludzie w to uwierzą i uwierzyli.
No. Z tymi... No. Nie, bo to był film, Chińczyk to ogarnął, że zbudował taką skocznię dla świni i wtedy te świnie miały lepsze mięso.
A Chińczyk również Ogarnął. Po której stronie się znajduje oryginał?
Dobra, jesteś gotowy? Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Okej.
Okej.
No przecież to jest zupka chińska.
Ignacy ma rację. Po stronie Mandzia jest oryginał.
No proste. No patrz, popatrz na to. To był znowu smak zupki chińskiej, od razu makaron, a to był nieugotowany makaron, mam rację?
W sensie... Ale to w sensie, to wy to, wy, wy o to zrobiliście, tak?
Częściowo tak. My to zrobiliśmy.
Tak, niedogotowany makaron, a to jest zupka chińska.
Ale mnie to zdziwiło, bo tutaj jest kawałki wołowiny rzeczywiście.
Mogli tam wrzucić, nie, nie ma znaczenia dla mnie. Makaron, to jest to, co ich zdradza ostatnio.
No to, ale właśnie mi, ja, mi się wydawało, że oni dali...
No to jeżeli powiedziesz, że to są kawałki wołowiny, to tym bardziej dobrze, bo tu nie było.
Ale, tak, ale chodzi mi o to, bo tutaj ja myślałem, że to jest danie gotowe, po prostu o to.
W jakim daniu gotowym miałbyś mięso?
Wydawało mi się, że suszone mięso, suszone kawałki mięsa, że jak najbardziej.
Tak? Nie, no nie. Dobra, to, słuchaj.
Co nie? W sensie, ja pomyślałem, no...
To dobrze, to Mandzio w takim razie oceni zupki chińskie, że są lepsze niż rzeczywiście są.
Tak, w sensie ja mówię, to nie było takie złe.
Okej.
To nie było wcale takie złe.
Tak? Nie, no ale ten makaron był nieugotowany.
Uważam, że... No był niedogotowany tak makaron.
Nawet nieugotowany według mnie był.
Nie, troszeczkę mu zabrakło, ale myślałem, że oni po prostu użyli makaronu z zupki chińskiej, żeby udawać to danie, co nie?
Widzisz, za bardzo próbujemy, że tak powiem, kombinować.
In the mind.
In the mind of Marceli Łukowski. Dobra, to słuchaj, to co, idziemy do kolejnej rundy?
Dokładnie tak. Ile nam jeszcze zostało?
Ile jeszcze zostało? Dwie
Dwie ostatnie.
Dwie ostatnie.
ostatnie, no dobra, to lecimy. Właśnie, jeżeli mówimy o ostatniej, słuchajcie, no to to już jest nam przykro trochę, bo to już są praktycznie ostatnie odcinki w tym sezonie, więc cieszcie się tymi kolejnymi dwoma rundkami. Sok grejpfrutowy mamy.
Ja postanowiłem, że przeprowadzę tę rundę w A S M R.
S M R?
Tak, proszę, Ignacy też przeprowadził w A S M R.
Poczekaj.
Ale szeptem musisz mówić.
<laughs> Nie mogę już z tobą, no. Ja tak głośno potrafię tak łyknąć.
<laughs>
Ja tak nie umiem głośno łyknąć. Umiem zrobić tylko taki śmieszny dźwięk, to robię... Do mikrofonu można tak zrobić, to będzie śmieszne.
Tak
Nie, no to, to już nie będzie. Mój jest cholernie słodki, jak twój? Dawaj.
Gorzki, ale też jest słodki. Nie lubię soku grejpfrutowego ogólnie, nienawidzę.
Wiem, że ty nie lubisz. No.
O! O! Ble.
A, dobra, to już wiem.
Jaki słodziutki.
To już wiem. To ja już wszystko wiem. Chyba wszystko wiem, tak mi się wydaje.
Wiesz, jaki ja mam problem z tym sokiem?
No.
Czemu do cholery jeden i drugi jest ciepły?
A, bo może mieć ciepłą wodę?
No ale sok się pije zimny.
Albo może właśnie się wtedy lepiej rozpuszcza. Nie, może lepiej się rozpuszcza, jeżeli to jest taki sok w płynie na przykład, to się lepiej będzie rozpuszczał w ciepłej. Jak jest w ogóle? Jaka była geneza ciepłej wody?
Tak. Tak, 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 bo to zalewaliśmy ciepłą wodą, żeby rozpuścić i do drugiego też dolaliśmy trochę ciepłej wody, żeby się...
Tak lepiej się rozpuszcza. A, widzisz? Żeby oszukać. No właśnie.
Mhm.
Więc to jest rozumowanie, co by mogło wskazywać, że jeden z tych smaków jest rozcieńczony, bo był oryginalnym sokiem.
Powiem ci tak, na pewno smak grejpfruta jest bardzo wyczuwalny tutaj. Tutaj e, u ciebie również jest wyczuwalny, tylko że ma, jest on dużo, dużo słodszy. Tylko pytanie właśnie, czy sok grejpfrutowy, który oni kupili, jeżeli kupili jakiejś słabej jakości, czy przypadkiem nie jest dosładzany?
Bo są te słodkie smoki, właśnie smoki powiedziałem, soki, tak, tak, są słodkie soki.
Czy nie jest dosładzany tego?
E, no, ja chyba wiem.
Ale idąc za smak, idąc za smakiem, to jest oryginalny sok, o ten, który jest, tak, u mnie jest oryginalny.
To jest oryginalne u ciebie, u ciebie jest oryginał. Bo jest kwaśniejszy, rzeczywiście to jest bardzo słodki. Marceli, powiedz, tak?
Tak, obaj zgadliście.
To jest... Obaj zgadliśmy, to jest to rozumowanie.
Tak.
Czyli tak, faktycznie on był po prostu dużo słodki. Nie, no teraz to widać od razu, nie?
Wow! No!
Teraz to widzisz, że
<laughs>
Sok po lewej to jest sok z racji
to jest...
Różowy!
żywnościowej.
Z racji żywnościowej.
Po, po lewej. Ten
Pole, tutaj u ciebie,
A, tu.
instant to jest z racji żywnościowej.
prawie.
To jest racji żywnościowej sok grejpfrutowy.
Tak, dokładnie.
Wojskowej.
Okej, to jest dobry kierunek do szukania takich rzeczy.
Wiesz, wymyśliliśmy to, jak się widzieliśmy w środę wieczorem, że ej, w racjach żywnościowych przecież są rzeczy z proszku.
To słyszałem, że będzie dźwięk. Tak. Są, są, dokładnie tak.
Tak, ale że to było różowe, to Mnie bardzo zaskoczyło, ciekawa runda.
A jaki jest wynik w ogóle?
Na chwilę obecną.
Yy, wynik jest pięć do czterech dla Ignacego.
O!
No to słuchaj, no to wychodzi na to, że będziemy mieli ostatnią rundę decydującą. Zobaczymy, czy uda mi się wyrównać, a może przegram z Ignacym.
Słuchajcie, firma mniej więcej rozszerza swoją działalność.
Energetyki mniej więcej.
Uruchomiliśmy nasze energetyki mniej więcej.
Będziemy mogli konkurować z Pompa Teamem.
<laughs> Tak, oni mieli faktycznie energole. No.
I jajka.
Yy, jaj... No, były i sam miał jajka. Właśnie. I sam, jeżeli oglądasz ten film, to napisz, czy jeszcze, czy są jeszcze jajka.
Wielki test jajek. Zapraszamy ciebie, tutaj usiądziesz do wielkiego testu jajek i jajka z Pompa Teamu również na nim będą.
Tak, tak.
Wielki ranking jajek.
Ja bym bardzo chętnie zobaczył takie dobre jajka, bo w większości w supermarketach są do dupy i chciałbym zostać mile zaskoczony dobrymi jajkami.
Tak.
Okej, mamy energetyki.
Mhm.
Chłopaki chyba zrobili tak, że z jednej puszki wylali i wlali, żeby były takie same puszki, tak?
Yy, tak, tak.
Okej.
Jedna jest opróżniona, druga to jest cała puszka.
Dobra. Smacznego.
A poczekaj, a na czym polega puszka instant tutaj?
Mm.
Energetyk w proszku.
A w proszku,
Energetyk w proszku.
No tak.
okej, dobra, to lecimy naszego pysznego mniej więcej.
Mhm. Jaki to jest energetyk? Proszek. To jest proszek. Zdecydowanie u mnie.
Pokaż.
A u ciebie?
Mm. Jest jeden element, chłopaki.
Black. To jest tauryna, która jest ta gorzka.
Jest jeden, jest, tauryna jest w każdym energolu. Eee, to się z tobą nie zgodzę. Jeden element, który was zdradzi, chłopaki. Gazowany. Tak. Chyba że to jest gazowane.
Chyba że Soda Streamem to zrobili, które mamy Soda Streamem.
No chyba że zrobili tą maszynką, ale to inaczej gazowało.
Ale zanim poznamy jeszcze wynik, słuchajcie, ogłoszenie, które jest bardzo ważne. E, to jest ostatni odcinek mniej więcej, który widzicie w kwietniu.
Bardzo smutne.
Wracamy do was dopiero e, pod koniec kwietnia do was wracamy, dopiero wtedy możecie nas oczekiwać, ale przez kolejne...
Nie, pod koniec kwietnia, bo tak. Tutaj się pojawia data, kiedy wracamy.
Dokładnie, przez kolejne dwa tygodnie nie będzie odcinków. Zdecydowaliśmy się, że was nie kochamy na tyle, żeby wam rzucać przez cały rok odcinki, dlatego robimy sobie przerwę, wyjeżdżamy na Majorkę za kasę z patrona.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak robimy z Darwinami, robimy, mamy po prostu wyjazd z Darwinami i Gonciarzem, co nie?
Tak robimy, tak trzeba żyć. Dokładnie tak. I będziemy właśnie oglądać or orki z Majorki.
<laughs>
E, więc co teraz, Mandziu? Grande finale.
Grande finale, no jak nic, to jest oryginał i musi być oryginał i rzeczywiście Ignacy, gratuluję cię, że, że wygrałeś.
Gazowane. Gazowane. Dziękuję serdecznie. A ja bardzo dziękuję Ci serdecznie za współprowadzenie tego przepięknego sezonu. Mam nadzieję, że Wam się również podobał i widzimy się już e, nowi, opaleni e, w kolorach, w barwach e, wojennych orek e, albo orków, jak to zwał, tak zwał. I więc co, mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę o godzinie osiemnastej po przerwie. Dzięki, cześć.
Cześć.